Hej ho, hej ho, posprzątać by się szło. Jesteśmy tak wyposażeni w worki. Tu jest on. Przyjechał z odsieczą. Flamingowi też zależy, żeby było czysto, więc idziemy sprzątać. I tak, moi kochani, dotarliśmy na miejsce. Jedziemy kompleksowo. Szkło, plastik, śmieci ogólne, wory mamy. Będzie taka zabawa i pas po pasie będziemy robili, aż to wszystko zniknie. A gmina, dziękujemy oczywiście pani Dominiku, e, wszystko nam to odbierze. I dziękuję też e, trzem przemiłym panom, którzy po to przyjadą. Bierzemy się do roboty. No to dzień trzeba zacząć. To będzie, uwierzcie mi, ech, szybka akcja, jeśli chodzi o zapełnianie worów szkłem. Tu jest po prostu wszędzie masa tego. A my się z tą masą będziemy próbowali uporać. Plastik na bok. O, jeszcze butle. Jak liście wszystko przykrywają, to jest fajnie, bo nie widać, nie? Ale to, że nie widać, nie znaczy, że tego nie ma. O, a tu proszę. W głąb wchodzimy. Spójrzcie. No się piło. A tu jest jeszcze zawartość. Uwolnimy ją. A, jeżyny. Jak ja lubię jeżyny. Ale zjadać, a nie kolić się nimi. Ała! Kurczę. Musieli te butelki wrzucać akurat w jeżyny. A, ja pierniczę. O, flamingówkę znalazłem nawet. Ale jaja. Uff. No, tu jest grubo, powiem wam. I fajnie, gdyby nie te jeżyny. Dobra, ciepiemy wszystko tam. Jeszcze pokrzywy smagają po twarzy. Mhm. Ale się czepiają. Tak, pierwszy worek szkła zapełniony. Leci ku drodze.
Kurde, patrzcie, co się stało. Dobra, później będziemy to przepakowywali. Patrzcie, nabić się na coś takiego. No, nie polecam. Ała! Ja pierniczę, te jeżyny mnie wykończą. O, jest jamelinium. Co to było? Kubatol spray. Czymkolwiek był. Do urobku. Ale jest masa tych butelek pochowanych pod roślinnością. Pamiętacie, ktoś mi kiedyś napisał w komentarzu, że niepotrzebnie sprzątam, bo przyroda sobie poradzi. Nie, nie poradzi sobie. Wy sprzątając, zamiatając pod dywan, to tak naprawdę odkładacie tylko główne sprzątanie w czasie, bo pod dywanem miejsce się skończy. Ała, kurde! Zaraz chyba stąd wychodzę. No jeżyny, no kurde. Jak to było w Madagaskarze, natura mnie zaatakowała. Musicie mi wybaczyć niegodziwość, ale wychodzę z tych jeżyn, bo jestem tak pokuty, że to się w głowie nie mieści. Idę w inne krzoki. A w tych innych krzokach takie rzeczy. Tu jest jakby P R L. O, to idzie do śmieci. To nie idzie do szkła. Wiadomo. Mleczko czyszczące. I znowu Coca-Cola, taka sama. I jeszcze jedna. Jakiś smakosz tu był, chyba że coś odrdzewiał. Aaaa! Dzika róża mnie zaatakowała od tyłu. W głowę celuj.
Gdy brakuje w skarbcu kasy, to złomem <laughs> są.
I kolejny wór szkła, czyli drugi pełny.
Tak. Dosłownie ludzkość depcze po śmieciach. Ja pierniczę, jaka masakra. No my spróbujemy przynajmniej w miarę naszych możliwości coś z tym robić. Artek tam dzielnie walczy. A to jakby się nie kończy. Ale pocieszające jest to, że te śmieci tu były gromadzone przez dziesięciolecia, więc jak my teraz się z nimi uporamy, choć dzisiaj to nie nastąpi, to one tak szybko tu nie wrócą. Wiecie, o co mi chodzi. Polmos Lublin.
Czuję, że mam plecy, wiesz?
Czujesz, że już masz plecy?
Tego szkolenia.
A to dopiero początek, panie Arturze. Warszawa. Z konikiem Polmos. No i dobra, trzeci worek szkła. Ugh. Nie ograniczamy się. Wszystko znika, patrzcie, a tu żyletka wystaje. Ale kurde. Niespodziewajka. Jest pomoc, opona wyjeżdża. Spójrzcie, jak jest zajebiście. Oczywiście trzeba będzie jeszcze powtarzać. Ja tu nieraz jeszcze wrócę, ale już nie będzie takiego dziadostwa, jakie było. Bobo fruty i andruty. Słoiki i plastiki. A to co to jest? Ech. Balon na wina, czy ten pojemnik po balonie na wino chyba. Jak się nie mylę. No, już taki łatany. No, komuś służył. A jak przestał służyć, to w krzoki. I wyjeżdża z krzoków. Nowe miejsce, nowe możliwości.
Powiem wam, że są tego ilości masakryczne. A to jest tylko jedno takie miejsce w Polsce. A ile ich jest tak naprawdę? Nikt tego nie wie. Ile takich miejsc ziemia przykryła. Oj, masakra. No. Dobra, najpierw pozbieramy to, co tu mamy, a potem będziemy worka ciągnąć. Jakkolwiek to nie zabrzmi. I słoiczki. Jeszcze. No, trzeba szukać, kurde. Takie widzicie. Liście, ziemię się odgarnia i wychodzi ciągle coś nowego. Tak mówię, no trzeba tu wracać ciągle i ciągle i ciągle. Ustronianka. O kurde, to sobie też zostawię. Artek, wrzuć mi to tam. Patrzcie, jaki węgiel. A? Nie ma bidy. Pa, jaki węgiel. No i tak, już chciałem wiązać kolejny worek. A tu zobaczcie co. Pod workiem. Jeszcze szkło. Jeszcze Pollena Lider. Pianka do golenia. Czyli będzie amelinium. Tak, tak, tak. I jeszcze tu plastik pójdzie do plastiku, a oni niech sobie wysyłają to do spalenia, czy gdzie tam chcą. Mnie to już nie interesuje. Zapalniczka. Patrzcie, znowu węgiel. Kaniów stoi na węglu. Patrzcie, tak zastajemy ten teren, a tak wygląda po naszym przejściu. Widzicie różnicę? Spójrzcie. Naprawdę niewiele trzeba, moi kochani. Naprawdę. Ja wiem, że wy to wiecie. Tak to wygląda. A tu jeszcze trzeba przyjść poprawić. No dobra, jedziemy z tematem. Opony, dętki, ogólnie guma. To nie, to idzie do śmieci, ale guma z gminy, z powiatu bielskiego leci do spalarni. Do Górażdży, jak dobrze pamiętam. Jeszcze w ramach przypomnienia, szklanki i szkło żaroodporne nie idzie do sztuczki szklanej, tylko prosto do śmieci. Tego się w Polsce nie odzyskuje.
Jakby kto chciał dostać z takiej lagi, to zapraszam. O, patrz Artur. Patrzcie, jakie tu fajne śmieci ktoś wyciepał. Zobaczcie. Szprycówy. Widzicie, jak trzeba uważać? Zobaczcie, ile igieł. O, osłony z nich schodzą. Dobra, idę po worek na śmieci. O, tu mleczko było. Nad wyraz mało jest takich śmieci komunalnych, takich wiecie, śmieci do śmieci. O, takich jak to dziadostwo. Jest tego... Ojej, czkawki dostałem, przepraszam. Nad wyraz tutaj mało, co w sumie jest bardzo pocieszające, ponieważ no, dużo rzeczy wróci do obiegu po prostu. Szkło, plastik, wiadomo. A o metalu to już nie wspomnę. Tak, panie Arturze?
Metalu sporo jest.
No, ja lubię metal. Zresztą wiecie, że ja lubię metal. A w zasadzie to lubię hardcore. O, jaka ładna butelka, zobacz Artur. Zostaje. Świetna, nie?
No, to jest jakieś czeskie wódki, że tak powiem.
Pewnie tak.
Znajomy kształt. <laughs>
No, się piło, nie? Tu sygnatura huty jest. Później będziemy rozkminiali. No to co? Kurde, wiesz co znalazłem? Otulinę ołowianą po kablu. Jeszcze spróbujemy się uporać z tymi lekarstwami delikatnie, wiecie o co chodzi. Żeby się nie pokłuć, bo to nie wiadomo co za dziadostwo tam siedzi. Może jakiś wąglik. Hehe, żartuję oczywiście. Nie można być takim strachliwym oczywiście. Ale trzeba uważać. Zwłaszcza na siebie. O, a spod szprycówy aloe szampon do włosów. I piu! Tak to pięknie wygląda. Błyszczą się worki ze śmieciami w słońcu. Artur podziwia kaniowską przyrodę. Jest cudownie, spójrzcie. Ha, jaki jestem dumny z tego. Pięknie. Co to jest? Co to jest?
Dżin z tego zaraz wyskoczy. Nie, nic nie wyskoczy. Powiem wam szczerze, że zaczynamy opadać z sił. Austria. A tu polski kogucik. Pasztet, drop pol. Spójrzcie, jeszcze jedno porównanie. Tu już byliśmy, a tu jeszcze nie. Tak o, zobaczcie tego potwora. O kurde, on to pamięta takie czasy, że... No dobra, jeszcze trochę i kończymy. Tak, dopełniamy worki i spadamy, a uwierzcie mi, że nie będzie to trudne. Ja mam aluminiową łyżkę, a w zasadzie to, co z niej zostało w nagrodę. Tutaj z... O, złomik jeszcze. Z roweru, z lampki rowerowej. Także, o, znicz. Tutaj sobie dopełnimy to wszystko i będziemy kulturalnie spadać. Przedstawimy wam jeszcze, jak sytuacja wygląda i trzeba będzie akcję powtórzyć. Taka piękna aleja, stare dęby. A tymczasem spójrzcie, tyle worków nam zostało, jeszcze tu. To jest to, co bierzemy. No takie, no, że widzicie, nawet klosze można znaleźć w krzokach. cztery, pięć worów plastiku, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście worów szkła, dwa śmieci ogólnych, opona, opona od roweru, takie duperele. No i tak to wygląda. Panie Arturze, dziękuję za współpracę.
Było miło, wzajemnie.
Jesteś mega gościu. Wpadajcie do niego, Flaming Recykling, zresztą jego znacie.
A tu my to zbieramy śmieci.
Tak, tak. Jak, cytując klasyka, jak nie masz pomysłu na kanał, pokaż, jak, jak zbierasz śmieci. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, papaty.